Witajcie, akwaryści, Rafał Kozra z tej strony. Słuchajcie, wyczailiśmy coś takiego, co się nazywa Exotarium w Sosnowcu. Proszę się nie śmiać. Paszport ostatnio odebrałem, także mogłem tam pojechać. I niby tu mają być tylko same gady, ale już na samym wstępie, no proszę. Piękny biotop rzeki. No cudowny. Akwarium naprawdę robi wrażenie. Co my tu mamy?
Uważaj na
Tu mamy polski biotop. Na górze pływają słonecznice bodajże.
Tak, tu jest opisane.
Jest opis? Dobrze.
Oczywiście.
Okej. Co tu mamy? Pewnie jazie i płocie. Czy coś jeszcze mamy?
Strzelbę błotną.
Ach, to jest strzelba. Tak, tutaj macie strzelbę. Dziękuję Ci bardzo. No wygląda to, no powiem Wam, imponująco.
Proszę bardzo. Imponujące jest dalej. Tak wam zaspoileruję, drodzy widzowie.
Ale imponująco jest dalej, słuchajcie, idziemy. No i mamy piękną, cudowną, rewelacyjną Amazonię. Czekajcie, ja się muszę tutaj zatrzymać. Jestem urzeczony.
Miejsce dla mnie, jeżeli chciałabym tutaj poczekać na ciebie.
Tak, oczywiście. Tam kobiety sobie leżą, kiedy akwaryści tutaj zachwycają się rybami. A co my tu mamy za słodziaki? Arapajmy. Zobacz, piękne. Proszę bardzo, cichla, płaszczka,
Piękna.
miszczuka krokodyla i arowana srebrna. Słuchajcie, rewelacja. Czy coś jest dalej? Tutaj sobie arowanki pływają. No zbiornik na moje oko 15 tysięcy litrów z częścią nadwodną. Ale to nie koniec. Moi drodzy. No i tak, tu mamy pstrągi, jazie, co tam jeszcze? Szczupaka, polski biotop. Typowy polski biotop. No, dla mnie bomba, rewelacja, bajka i po prostu, no powiedziałbym, że orgazm w pełnej postaci, ale to pewnie jeszcze nie jest to. Tak, przyszliśmy do Exotarium, a tak naprawdę oglądamy na razie ryby. Tutaj dalsza część polskiego biotopu. O! Co to jest, kochanie? Twoim zdaniem?
To są piranie.
Tak, to jest paku, czyli piranie owocożerne, wielkie. Możemy do nich spokojnie wkładać łapę, słuchajcie, nic tam się nie stanie. Chyba że włożymy coś, co przypomina im owoc i pestkę. No ale... O, i klarias! Piękny sumik.
Czerwonoogonowy.
A, czerwonoogonowy? Tak, czerwonoogonowy, przepraszam. Coś fantastycznego. No rewelacja. Dobra. Tutaj mała, drobna Amazonia. Co tam? Kiryski, skalarki. Znaczy polypterumy, przepraszam. Diskusy. I tyle. No i lecimy dalej. Czy będzie tutaj jeszcze część akwarystyczna? Z tego co widzę, to tak. Co my tu mamy? Tu pewnie pływają sobie poskoczki mułowe. Zaraz zobaczymy. A nie, tu będą traszki. No dobra. Tu mamy część wodną. Co tu mamy? Tropika. Pająka, ale go nie widzę. No i tutaj już mamy część terrarystyczną.
Jeszcze tu.
Ale idziemy, zobaczcie jeszcze. Co my tu mamy? No jak nic, Brazylia, Amazonia. Tak, są małe pierelniczki Ramireza. Są kiryski, są neony Inessa. Pięknie zaaranżowane. Naprawdę rewelacja. Słuchajcie, jeśli chodzi o tą część akwarystyczną egzotarium, to jest chyba koniec. Także no film będzie krótki, ale powiem wam, wygląda to mega. Naprawdę wygląda to mega i oby coraz więcej takich miejsc w Polsce, dlatego że nie oszukujmy się, to pokazuje prawdziwą edukację i prawdziwe piękno tego naszego podwodnego świata. I kochani, przechodzimy do części terrarystycznej. Zobaczcie, tutaj drzewołaz niebieski. Nie wiem co prawda, czy taką małą żabkę tutaj znajdziemy.
Jest tam, ja widziałam.
Tak? Jest? No to szukamy dalej. Szukamy, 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 szukamy.
No tam jest, skacze.
Gdzie? O, jest! Jest, widzicie? O, tam, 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 tam. Jak nie widzicie, to musicie mi uwierzyć na słowo. O, jest! Dobra, lecimy dalej. Rewelacja. Tutaj mamy żółty. Tak? Tak, żółtopasy drzewołaz. I okej, jest łajdak.
Tam siedzi.
Piękne zwierzaki, ale zobaczcie, samo terrarium urządzone również, no po prostu rewelacyjnie. Rewelacyjnie. Tutaj mamy liściołaz żółty, też jakaś żabka.
Fajne, dlatego że takie terrarium można zaaranżować, ponieważ jest to terrarium typowo tropikalne, można zaaranżować z częścią wodną i z częścią lądową. Więc to będzie wyglądało po prostu rewelacyjnie, a zarosło, no, dla mnie bomba. Słuchajcie, no coś takiego chciałbym mieć w domu, tak? Tu gekon orzęsiony, w terrarium takim średnim bym powiedział. Tu gekonik paskowany, siedzi mordeczka. A tutaj jest, no dobra, nie to lubią ludzie, a mogli napisać znajdź mnie. No i ja bym tak zrobił, jak miał swoje egzotarium. Tu mamy straszyki. A tu straszyk diabelski. Szukamy, szukamy, tu jest jegomość. Piękna morda. I rzekotki australijskie. Słuchajcie, zobaczyłem to terrarium i powiedziałem jedno. No, nie chodzi nawet o te rzekotki, ale po prostu samo terrarium, sam aranż wygląda po prostu rewelacyjnie. No dobra, lecimy dalej. Ciekawe, czy będą jeszcze jakieś ryby. Głupie pytanie zadałem. Czy będą jeszcze jakieś ryby? Moi drodzy, co tu mamy? Brzanki, bocje, hanki, młode arowany, gurami olbrzymie. No po prostu nożowce. To akwarium też robi wrażenie. Ja przyznam wam się oczywiście, że ja, jeśli chodzi o terrarystykę, to ja muszę czytać nazwy. W przypadku ryb nie muszę tego, ale to, co jest fajne tutaj, to są te właśnie tablice, gdzie macie opisane wszystkie ryby. Czyli tutaj mieliśmy typową Azję, a tu mamy, kochani, tu mamy typową Amerykę Środkową. Uaru, nie, Brazylię, co ja plotę, Amerykę Południową. Uaru, plekostomusy, wieje, to po prostu też zbiornik robi wrażenie. O, a za mną co? Jedno akwarium i drugie akwarium z małą Tanganiką. No proszę. <laughs> Niby nic, a tak naprawdę też robi wrażenie. Lecimy dalej. No zobaczcie. Czyż to nie jest piękne? Moim zdaniem jest rewelacyjne. I lecimy dalej. Również żaby, kumaki dalekowschodnie. Tutaj drzewołazy trójbarwne, no rewelacyjna, rewelacyjna aranżacja. I paprocie, i oplątwy, i tilancje. Tam były monstery, strzałkoliście. Po prostu dla mnie bomba. No i co? To chyba już koniec.
Nie, jest kolejne piętro, idziemy dalej.
Dobra, idziemy na kolejne piętro, moi drodzy, a z tego piętra zobaczcie. Kto by nie chciał mieć coś takiego w domu? No przecież ja bym nie potrzebował telewizora. Serio. Wystarczyłaby sypialnia, łóżko, bo to musi być, plus oczywiście takie wielkie akwarium. A tutaj wchodzimy do części wow!
Uhu, hu, hu, hu. Jest tu gorąco, jest tu duszno, bo jest to śródziemnomorska strefa klimatyczna. Bomba. No dla mnie, no perwa, po prostu, znaczy rewelacja. Legwan! Widzicie? Kochanie, jaki to legwan? Kubański. Czy już wiemy, że legwany kubańskie są małe? Mają wielkie terrarium i siedzą dwie sztuki. Ale też jakby przestronność, powiem wam, no rewelacja. Nawet drzwi, które tam mamy, zobaczcie, są wymalowane w aranżację samego terrarium. Tak, to był legwan kubański. A tu będzie pyton królewski.
Pyton królewski.
I zobaczcie, jakie wielkie terrarium na dwa egzemplarze. Tam siedzi jeden, tutaj siedzi drugi w tym korku. I większego nie potrzebują. No rewelacja. W ogóle całość robi niesamowite wrażenie. Co my tu mamy?
Waran kolczasty ogonowy.
Super. Tutaj muszę zgadnąć, co mamy. W związku z tym nie słyszeliście. Waran kolczasty ogonowy. <laughs> Tak, i ten jegomość siedzi sobie tam.
Tam jest.
Siedzi maleństwo. I zobaczcie, to są wymogi dla prawdziwego egzotarium. Wielkie terraria, olbrzymie. A w nich co? Mały zwierzaczek, ale wiemy, że ma zapewnione w 100% warunki bytowe. No i tutaj mamy część z roślinkami. No, ten bananowiec robi wrażenie. A ten robi jeszcze większe. No wow. Dobra, lecimy dalej. A co my tu mamy? Tu mamy jedne z najszybszych zwierząt w polskiej wodzie i na polskim lądzie. Są to żółwie. <laughs> Ten się wygrzewa w misce, na metalowej tacce, a tam jest cała reszta. Tak? Mam rację? Żółwie są najszybszymi zwierzętami?
Nie ślimaki?
Dobrze, odpowiedź, czy ślimaki, czy żółwie. Powiem wam jedną rzecz. Nie wiem, który szybciej idzie do domu. Czy żółw, czy ślimak. Ale wydaje mi się, że jednak żółw jest szybszy. Tak, był taki dowcip, gdzie założył się zając, sam królik z żółwiem, kto szybciej dobiegnie do domu. No i oczywiście żółw był pierwszy.
A tu co mamy?
A tu co mamy? Tu mamy kupę nor, kupę czegoś, co kopało. W związku z tym tutaj będą też żółwie jak nic.
A sądząc po... A co to jest? Dobrze, wiemy, że jest to panewnik i wiemy, że to panewnik, czyli coś, co na pewno kopie. Wiemy, że coś kopie i wiemy, że coś jest na pewno szersze od tamtej szpary, co jest w tamtej szybie, ale czy tego widzimy? Nie widzimy. Ale puścimy spoiler, jak wygląda, żeby nie było, że nie pokazuję wam zwierząt. A, pancernik, nie panewnik. A jak plotłem głupoty. Kochanie, nie potrafisz czytać. Tak, tu jest pancernik. Dobra, pancernika musimy znaleźć. Pancernik. Jak się woła na pancernika? Cip, cip, taś, taś. Pancernik. No nie ma. Nie widzimy, ale jak znajdziemy, to wam nie nagramy, dlatego że już stąd uciekamy. No i kolejny motyw z rybką. Czyli nie wiem, co to są aniołki. Trzyma rybkę i muszelkę. Lecimy dalej. Kochani, strefa pustynna. Czyli spodziewajmy się kaktusów.
Mówisz mi.
I proszę bardzo, macie kaktusy. Ale wygląda to no, rewelacyjnie. Takie klimaty lubimy. Tak jak wiecie, że ja kocham Malawi, jest to Afryka, w związku z tym, mimo że nie lubię tamtych temperatur, to po prostu sam klimat dla mnie jest genialny. A tutaj pewnie mamy jakiegoś zwierzaka, którego szukamy. Ma tutaj jakąś agawę, majukę posadzoną. A co tu jest? Heloderma? Heloderma to jest, słuchajcie, jeden z płazów. Płazów czy gadów? Heloderma jest chyba płazem, która jest jadowita. Szukamy. To jest tak naprawdę nie taka duża jaszczurka, także trochę jej poszukamy. Ale nie widzę. Nie widzę, pewnie gdzieś się schowała, mimo że coś za dużo miejsca do schowania to ona nie ma. No ale gdzieś tam uciekła. No trudno. W takim razie poglądajmy kaktusy. Jeżeli nie ma. I więcej kaktusów. Bo po to tu przyszliśmy w końcu. A co tutaj mamy? Zakaz deptania. O tutaj. Tutaj jest dokładnie zakaz deptania. Tak. A co tutaj mamy? Tu mamy agamy. Coś małe. Tam jest jedna, a tutaj jest druga. Super. Kierunek zwiedzania. Lecimy dalej. Pchamy i przechodzimy. O, tu będzie tropikalna. Tak. Tropikalna strefa klimatyczna. No i tutaj jest o wiele lepsze powietrze od razu. Słuchajcie, to jest fantastyczne to, że nawet o tamto pomieszczenie, gdzie jest strefa pustynna, jest o wiele bardziej gorąco i duszna niż ta.
Co tu mamy? Woliery dla papug. No wygląda genialnie. No genialnie. No i masa roślin oczywiście. Różne begonie, anturiumy, z tego co widzę, dieffenbachie, oczywiście palmy. Zresztą jak przyjedziecie tutaj, możecie sobie obejrzeć i przeczytać na takich tablicach informacyjnych, co tutaj jest. Żako. Jedne z najlepiej gadających papug. Tak, cześć, cześć. Które najłatwiej jest nauczyć mówienia. A tu tutaj sobie jeszcze wcina. Powiedz cześć. Cześć, cześć. Skrzydło kwiaty piękne. A tutaj mamy... O! Ja się spodziewałem, że tutaj będą jakieś błotne żółwie. Słuchajcie, a z tego co ja widzę, Exotarium też jest pewnego rodzaju azylem, bo widzę tutaj i żółwie, i czerwonolice, i żółtolice. Także powiem wam, gatunek inwazyjny w Polsce, zresztą on się zadomowił i to bardzo fajnie w Polsce. Znaczy no fajnie, nie fajnie, bo wypiera naszego błotnego żółwia, ale... O, na tabliczce również macie informację. O, tu jest, spojrzymy na krotony. O, a tu jest informacja też właśnie, że to są gatunki inwazyjne w Polsce. Na nie trzeba mieć oddzielne zezwolenie, żeby je trzymać w ogóle. Normalny zjadacz chleba nie jest w stanie ich trzymać, to tak nie może sobie kupić ich w sklepach, mimo że one kiedyś były kupowane w sklepach jako bardzo popularne. Tukan! Zobaczcie, jakie cudo. No powiem wam, że takie miejsca zawsze warto odwiedzać. Są po prostu rewelacyjne i powiem wam, że dla mnie jest to po prostu rewelacja. Nie spodziewałem się, że w Sosnowcu, nie mówiąc Sosnowcowi oczywiście, jest takie piękne miejsce. Naprawdę. Przejdziemy się raz jeszcze. Palmy, tu chyba bambus. Nigdzie nie widziałem konopi indyjskich w tej strefie azjatyckiej, ale no cóż. Co tu mamy? A tu pewnie jakiś jaszczur sobie lata. Ale nie widzimy jaki. Nie widać go. O, jest! Proszę bardzo. Mamy tutaj kolegę. A jest to co? Nie wiem, <clears throat> nie wymówię tej nazwy, także musicie sami. A tu mamy czuwacza zmiennego. Widzieliśmy go w warszawskim zoo. Ale jest na wybiegu tam. Także sobie potem jeszcze do niego przejdziemy. Zobaczymy, co w ogóle jest jeszcze na wybiegu. No bomba. Rewelacja. Cudo, zobaczcie, wygląda to po prostu genialnie.
Bardzo, bardzo polecam to miejsce. Nie płacą mi ani grosza za to polecenie, raczej ja zapłaciłem za bilet w kasie, ale dla mnie jest to po prostu no, miejsce fantastyczne. Kochani, a tutaj są woliery zewnętrzne dla tych wszystkich ptaków. No po prostu wygląda to mega, mega zajebiście, także bardzo polecam jeszcze raz to miejsce. Nie spodziewałem się, nie miałem świadomości, że coś takiego powstało. Cieszę się, że tutaj trafiłem i w tym okresie wakacyjnym również Was wszystkich zachęcam, żebyście również odwiedzili to sosnowskie egzotarium, bo jest co zobaczyć. Dobrze, moi drodzy, jeszcze na zakończenie akcent akwarystyczny. Jedna ryba, nie mam pojęcia jaka, uciekająca w każdym razie. I takie po prostu zrobione oczko. Niby nic ciekawego, ale każdy z nas chciałby mieć domek właśnie z takim oczkiem. O, druga. No to co? Jeszcze raz polecam, jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego, udanych wakacji. Trzymajcie się i do następnej akwagadki. Moi drodzy, głupi ja, naprawdę idiota. Pożegnałem się, bo myślałem, że tam, gdzie wychodzimy, to jest koniec. Nie, zobaczyliśmy, że jest dalej kierunek zwiedzania. I co my na co natrafiliśmy? Na piękną aranżację. A to są czworooki. Tak, czworooki. Czyli ryba, która widzi nad powierzchnią wody w kącie 360 stopni. Widzicie, pływają sobie i tak naprawdę te oczy tak mają, wydawałoby się, że mają nad wodą, a często mają.
Nieoznakowani w okolicy. Opel.
Zobaczcie, i sama aranżacja rewelacyjna, przepraszam, drze mi się papugi i Janosik mi jeszcze krzyczał, także lecimy dalej. Tak, to jeszcze nie koniec. No i tutaj Ameryka Środkowa, Ameryka Południowa i Afryka, przepraszam, co ja chromolę. Brudne szyby, nieładnie, ale piękne, duże egzemplarze ryb. No i aranżacje nad rewelacja. O, uciekła mi z kadru. No tak, mieliśmy pokazywać zwierzaki. Co my tu mamy jeszcze? Kolejne terrarium. Tu pewnie jakieś kajmany będą, zaraz do tego przejdziemy. No, powiem wam, naprawdę to robi wrażenie. Te wszystkie terraria, bazyliszki, jakieś żółwie, po prostu dla mnie bomba. Ilość naturalnych roślin, naturalnych wystrojów, po prostu wygląda to mega. Słuchajcie, mega, zasłoniłem palcem, przepraszam. Tutaj agamy błotne i wszystkie inne gady. No i to chyba będzie dopiero już teraz koniec.
Czy warto? Warto, bardzo warto. No po prostu dla mnie jedna wielka rewelacja. Proszę, Birman, piton birmański, leżący sobie. Coś pięknego, naprawdę. No i co? Kierunek zwiedzania jest tam, ale to już chyba naprawdę koniec, ale ja nie chcę mówić, że to jest koniec w momencie, kiedy nie mam tej pewności, że to jest koniec, bo 3 razy już stąd chciałem wychodzić. Wydawało mi się, że to już jest wszystko, co można zobaczyć, ale no, jak się okazało, oszukałem się. Lecimy dalej, szybciutko. I oprócz tego, że pada na mnie wewnątrz deszcz, no to to już chyba jest naprawdę koniec.